Chciałem się podzielić świadectwem uzdrowienia i pewnej zmiany myślenia, yy, okazania się w ogóle, że nie do końca wierzyłem Bożej prawdzie. Boże prawdy często są nam znane, ale nie zawsze się z nimi w pełni zgadzamy. Czasami trochę, czasami do pewnego momentu i to wykryłem u siebie. Krótko, yy, historyczne fakty. Yy, w gimnazjum skręciłem kolano. To było złamanie ze skręceniem, rzepka wypadła, wpadła. Spacerowałem sobie, graliśmy w piłkę i postawiłem nogę na, yy, na plaży. Przeleciało mi kolano na drugą stronę. Straszny ból, miesiąc gipsu, długa rehabilitacja. Od tamtej pory bardzo uważałem na to kolano. Ja nawet zauważyłem, że moja postawa delikatnie przerzuciła się na lewą nogę, żeby nie dociążać prawej. Yy, miesiące mijały, lata mijały i tak coraz ostrożniej podchodziłem do tego tematu. Ja też na przykład bardzo z tego powodu nie lubiłem ćwiczyć nóg, przez to, że ich nie ćwiczyłem. Miałem je słabe, więc też nie lubiłem ich ćwiczyć. Dlatego ich nie ćwiczyłem, dlatego były słabe. I to było takie błędne koło. Yy, dlatego na siłowni zawsze klata, biceps, triceps yy, i, i, i te nogi gdzieś tam szły na bok. Piłkę nożną odstawiłem całkowicie na bok, bo tłumaczyłem sobie, chodzę na basen, chodzę na siłownię, sport jest, ale nie zagłębiałem się w to. Coś mi śmierdziało, mówię, dobra, nieistotne, ja po prostu nie lubię grać w piłkę nożną. I jakiś czas temu byłem w pracy yy, i mieliśmy zajęcia sportowe, robiłem sobie właśnie nogi, postanowiłem wzmocnić nogi, wzmocnić mięśnie na nogach i rozgrzałem się, nakładam ciężar na sztangę, tam chyba było czterdzieści kilogramów, więc to jest drobne i zaczynam robić przysiad. I czuję, że mnie rwie tutaj z boku w kolanie. Mówię, kurde, co teraz? No to może odpocznę sobie tydzień jeszcze, mówię, niech to się zregeneruje. Takie myśli, mówię, no ale ile się to lat będzie regenerowało? Nie mówię, to jestem zdrowy, czy nie jestem zdrowy? Czy dopiero kiedyś zostanę uzdrowiony? Chwila takiej rozkminki w głowie, no i dołożyłem sobie po dziesięć kilo, po pięć kilo na stronę, dziesięć kilo dołożyłem i zrobiłem znowu serię dziesięciu powtórzeń. Kolano jak bolało, tak bolało. No ale postanowiłem, że się nie wycofam i dołożę jeszcze większy ciężar i robię trening tak, jak sobie po prostu założyłem pomimo tego bólu. Yy, było pięćdziesiąt, było sześćdziesiąt na sztandze. Zacząłem robić przysiad dziesięć razy i mówię, kurczę, jakoś tak jakby mnie trochę mniej bolało. Mówię, dziwne, bo zwiększyłem ciężar, a ból ustępuje. No to lecę dalej. Założyłem siedemdziesiąt kilogramów, jeszcze mniej bolało. Potem założyłem osiemdziesiąt kilogramów na sztangę. Zrobiłem sobie dziesięć przysiadów, ból odszedł całkowicie. No i mogłoby się to wydać, wiecie, nienormalne, nie? Większy ciężar, a, a im większy ten ciężar był, tym mnie to coraz mniej bolało, aż w końcu przestało boleć. Potem jeszcze dziewięćdziesiąt, sto i tak sobie dojechałem. Yy, zrobiłem pełny trening na, na nogi i byłem dumny z siebie, że się nie podałem, że się nie wycofałem. I już myślałem, że jest wszystko załatwione, ale jakiś czas później, to było niedawno, może tydzień, dwa tygodnie temu, byłem na y, no, takiej imprezie, grill był i mm, y, ludzie byli z żonami i tak dalej.
I padł pomysł taki, bo kolega miał duży ogródek i na tym ogródku miał e, boisko. Dwie bramki, szło fajnie pokopać piłkę. No i dobra, chodźcie, idziemy grać. Baby niech sobie tam gadają, my idziemy pokopać piłkę. Nie, ja teraz tu posiedzę, pogadam z nimi. Co tam będę kopał, mówię, ciepło jest, nie chce mi się, nie? No chodźcie, bo nie pasuje nam do bramy, kto, do, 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 do pary, nie? Kogo tam jeszcze nie ma?
Kopać to może można można bitcoina.
Grzesiu, chodź! Mówię, nie, mówię, sandały mam. No akurat miałem sandały na sobie. Mówię, nie da się grać w piłkę w sandałach. Tak sobie myślę, mówię, ty, nie powiem, co sobie pomyślałem, sam o sobie, ale ty ciąpo. Mówię, kurde, jest możliwość pogrania w piłkę, a ja tak naprawdę nie idę, bo się boję, że coś mi przeskoczy. Jakiś czas temu osiągnąłem pewien sukces, zwyciężyłem w przysiadach. Mówię, ale tutaj jak już przychodzi do grania w piłkę, aha, bo nie dodałem. Jak pierwszy raz złamałem kolano w gimnazjum, to potem w liceum drugi raz mi ta rzepka wypadła. I też przy grze w piłkę nożną. Właściwie wtedy nawet piłki nie zdążyłem kopnąć, tylko nogę miałem w powietrzu i mi się skręciło, nie? Dlatego gdzieś tam ta piłka nożna cały czas... Yy, nie brałem w ogóle tego pod uwagę, żeby grać w piłkę. Potem sobie też tłumaczyłem, a to kontuzyjny sport jest i takie tam różne rzeczy. Także zawsze sobie coś fajnego wymyśliłem. No ale w końcu postanowiłem, mówię, dobra, pomimo tych sandałów, pomimo gdzieś tam tego strachu, mówię, skoro jestem zdrowy, to idę i normalnie sobie pogram w tą piłkę. I miałem dwie, dwa takie momenty, dwa takie zawahania. Nie wiem, nie wiem jak to wytłumaczyć, ale po prostu czułem, że to kolano mi się rozjeżdża. Dwa takie momenty miałem yy, na tym boisku, kiedy czułem znowu taką słabość, mówię, jakby mi zaraz miało wypaść. No ale mówię, jestem już na tym boisku, mówię, nie wycofam się. Jak już postawiłem jeden krok, mówię, postawię drugi i dojdę do końca. Co się okazało? Moja drużyna wygrała mecz, strzeliłem dwa gole, jednego z lewej nogi, ale najważniejsze jest to, że przezwyciężyłem ten lęk przed skręceniem i złamaniem nogi. Bardzo bałem się bólu, bałem się tego, że znowu będę unieruchomiony i mogło mi się wydawać, wiecie, że wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, że uzdrowienie jest z krzyża. Sam głoszę na ulicach, że uzdrowienie jest z krzyża. Sam dos- doświadczałem uzdrowienia, sam też uzdrowiłem ludzi, ale w pewnym momencie nie do końca zgodziłem się z tym, że rzeczywiście te kolano w tym momencie zostało naprawdę do końca uzdrowione. I teraz chciałbym, żebyśmy się wszyscy w ogóle zastanowili w swoim życiu, czy jeśli jest Boża prawda, to my absolutnie się z nią zgadzamy do samego końca, czy tylko tak, na ile nam pasuje. Bo jeśli tylko na ile nam pasuje, to ten Bóg nie będzie miał, nie będzie miał pełnego pola do tego, żeby te błogosławieństwo się na nas wylewało, bo my go w ten sposób po prostu będziemy ograniczać tym, że nie wierzymy, tym, że nie jesteśmy posłuszni. Jakiś czas temu też mówiłem o tym, że żeby w ogóle być posłusznym Słowu, to trzeba je znać. Zachęcam do odtworzenia sobie tego, ale bardzo ważne jest, na ile my zgadzamy się z tą prawdą Bożą i czy my naprawdę w to wierzymy. Też chciałbym, żebyśmy nie udawali sami przed sobą, że wszystko jest fajnie, tylko jeśli rzeczywiście W czymś nie domagam, Boża prawda mówi, że jest tak, ja tego nie doświadczam, przyjdź do Boga i powiedz Mu o tym. Normalnie powiedz, nie wypieraj, że jest jakoś inaczej, tylko powiedz, jest taka sytuacja, Boże, potrzebuję zbawienia w tym temacie. Potrzebuję dotknąć i doświadczyć tego zbawienia. Bo to, że jest uzdrowienie, to każdy z nas już wie, bo to uzdrowienie się dokonało dwa tysiące lat temu, to jest czas przeszły. Tak samo jak nasze zbawienie. W momencie, kiedy Jezus umarł i zmartwychwstał, myśmy zostali zbawieni. Myśmy zostali uwolnieni i myśmy zostali uzdrowieni. Tylko moment tutaj za naszego życia to jest ten moment, w którym my zgadzamy się z tym, w którym my dowiadujemy się o tej informacji, w którym my mówimy na to tak, zgadzam się z tym, razem z Chrystusem umarłem i razem z Nim zmartwychwstałem. Czyli jestem nowy i to, co tam się wtedy stało, to jest w moim życiu. No i tyle. Dziękuję.